Siema, jestem Kowalny, dziś odpowiadam na wasze pytania, które zadaliście pod zapowiedź Q and A. Yo! Pytania od Flaszaka. Ile masz lat? Mam lat szesnaście, skąd jestem? Z Czerska. Ile masz wzrostu? Metr osiemdziesiąt. Czy mam rodzeństwo? Tak, trzech braci. Kolejne pytania są od was fans. E, lubisz administrację grupy youtuberzy? Tak. Ile masz lat? szesnaście. Chciałbyś kiedyś nagrywać pasmo dziewiętnaście? Tak. Następne pytania są od Nekriego. Pepsi czy Cola? Pepsi, co lubisz jeść? Wszystko prawie, że twoje ulubione zwierzę to pies, do której klasy chodzisz, druga zawodowa, Mac czy K F C? Mac. Następne pytania są od Stalowego Kanana. Czy masz prawo jazdy? Tak, chyba na rower. Czy masz jakieś zwierzątko? Nie. Jak spędzasz czas poza YouTube? Yy, piszę z kolegami. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Nie mam żadnego ulubionego youtubera. Następne pytania są od Klajsa. Jakim cudem znalazłem ten kanał? Nie wiem. Co nowego nagrasz na kanale? Gry. Ile masz lat? szesnaście. Ile montujesz film? Jak mi się chce, to nawet pół godziny. Następne pytania są od Grzybek. Jak masz na imię? Damian. Ile masz lat? szesnaście. Skąd jesteś? Czersk. Among Us czy Fall Guys? E, Among Us. Będą gry na kanale? Tak. Nagrasz coś ze mną? Oczywiście. Następne pytania są od szesnastka. Ulubiona gra to trzy. G T A San Andreas, Minecraft, Standoff dwa. Jakbyś miał zmienić nick, to na jaki? Nie planuję żadnego niku na razie zmieniać. Kiedy będziesz miał kompa? W październiku kupię. Następne pytanie jest od Kozak Łuku. Czy będzie live z Among Us? Tak.